Po rocznym nauczaniu zdalnym uczniowie klas ósmych przystąpili do egzaminów. W całej Polsce testy pisało ponad 360 tysięcy ósmoklasistów. W szkole podstawowej nr 8 przy ulicy Tanowskiej w Policach do egzaminu przystąpiło 152 uczniów. We wtorek pisali testy z języka polskiego, a w środę z matematyki.
Oczywiście wszyscy jesteśmy pełni obaw. Nie martwimy się, zrobiliśmy jako szkoła wszystko, co można było jeszcze trochę, żeby te testy wypadły jak najlepiej, żeby uczniowie jak najlepiej napisali, ale jak będzie, tego nie wiemy, więc jest niepokój ze względu na ten sposób pracy, którego nie doświadczaliśmy i do którego nie byliśmy jeszcze kilka lat temu kompletnie przygotowani.
Na napisanie testu uczniowie mieli 100 minut. Do egzaminów przygotowywali się w innych warunkach niż zwykle. Jak na wyniki wpłynęła nauka zdalna, dowiemy się 2 lipca.
Zdalne mnie wykończyły, ale jest dobrze. Wzory najważniejsze znam, to <laughs> jest najważniejsze. Mam nadzieję, że pójdzie mi dobrze. Trzymam sama za siebie kciuki ogólnie za wszystkich, którzy tutaj są.
Myślę, że będą zadania nie najprostsze, ale przygotowałam się, myślę, że na miarę swoich możliwości.
Dzięki naszym kochanym nauczycielom nie było trudno. Też dużo pomogły ćwiczenia, jakie robiliśmy po powrocie do szkoły. A wynik myślę, że będzie dobry.
W czwartek uczniowie przystąpili do egzaminu z języka obcego. W tej placówce większość wybrała angielski. W związku z nauką zdalną Ministerstwo Edukacji Narodowej zmieniło wymagania na testach egzaminacyjnych.
One są oczywiście spójne z podstawą programową, ale jednak ograniczone w stosunku do tego, że jednak test jest krótszy, jeżeli chodzi o jego objętość i mniej zadań otwartych w stosunku do zadań zamkniętych.
W gminie Police do egzaminu przystąpiło 330 uczniów. Niewielka liczba ósmoklasistów z różnych powodów nie pisała testów.
2 lata temu były to egzaminy w okresie strajków nauczycielskich. Też egzamin nietypowy w roku ubiegłym, pandemia i też inny termin, w innych warunkach. No i w tym roku podobnie pandemia, reżim sanitarny, który obowiązuje wszystkie szkoły.
Uczniowie klas ósmych po długim czasie nauki w domach spotkali się z rówieśnikami dopiero na egzaminach.
Jeżeli chodzi o same przygotowanie merytoryczne, to podobnie jak uczniowie w całej Polsce, no te warunki były gorsze też. Nie ma co się oszukiwać i powiedzieć, że ta efektywność nauczania była taka sama, jak to było w trakcie nauki tradycyjnej.
Egzaminy mają wpływ na dalszy etap edukacji. Uczniowie, którym powiedzie się lepiej, otrzymają większą szansę na wymarzoną szkołę. Ci, którym pójdzie gorzej, mogą takiej szansy nie otrzymać.